Za chwilę, za chwilę pani dyrektor będzie was zapraszać tutaj do nas, a ja was chcę bardzo serdecznie powitać. Chcieliśmy, żebyście przyszli właśnie na sesję Rady Miejskiej, żebyście pokazali się także naszym radnym, naszym dyrektorom, bo jesteście najlepsi wśród najlepszych. Wasze wyniki nauki, wasze osiągnięcia są wybitne. Mam nadzieję, że to jest dopiero pierwszy taki dobry, ważny krok, który zrobiliście, że w tej chwili stoicie przed wyborem najlepszej dla was szkoły, przed wyborem takiej ścieżki edukacyjnej, zawodowej, która pozwoli wam spełnić wasze marzenia, oczekiwania, a w przyszłości robić w życiu to, do czego jesteście stworzeni. Robić rzeczy wielkie, piękne, mądre, bo w końcu jesteście najlepsi wśród najlepszych. Bardzo, bardzo serdecznie gratuluję wam, uczniom, ale gratuluję też wychowawcom, dyrektorom szkół, a nade wszystko rodzicom, bo to wsparcie codzienne, to wsparcie najbliższych jest bardzo ważne, żeby pomagać swojemu dziecku w osiąganiu szczytów, w osiąganiu bardzo dobrych wyników w nauce, we wspieraniu wtedy, kiedy jest trochę trudniej, bo przecież nikt nie idzie drogą bez wybojów. Wam udało się osiągnąć ten najlepszy z celów. Za chwilę nagrodzimy was za te osiągnięcia, za sukcesy, a ponieważ przed laty już uznałam, że spełnianie marzeń jest rzeczą w życiu bardzo ważną i bardzo fajną, to każdy z was otrzyma taki upominek, jaki sobie wymarzył. Myśmy te marzenia oczywiście musieli wcześniej sprawdzić, zweryfikować. Mam nadzieję, że będziecie zadowoleni, a potem udacie się już na zasłużone wakacje, słońce za oknem. Niech to słońce wam przyświeca na wszystkich drogach, jakie przed wami się w tej chwili otwierają. Gratuluję wam bardzo, bardzo serdecznie.
Ja tylko chciałbym w imieniu nas wszystkich też Państwu pogratulować i życzyć słonecznych i bezpiecznych wakacji, bo pamiętajcie, że bezpieczeństwo jest naj, najważniejsze. Wszystkiego dobrego.
To ja jeszcze parę, parę słów. Kochani uczniowie, drodzy rodzice, fantastyczni wychowawcy, patrząc się na wasze średnie, powiem wow. Średnie powyżej pięć nie osiąga się z niczego. To jest wasza ciężka praca, na pewno wiele poświęceń, wiele wyrzeczeń, natomiast wyniki mówią same za siebie. Średnia powyżej pięć zero, wiem, ile pracy kosztuje. W związku z tym serdecznie wam gratuluję takich wyników. Cieszę się, że jest was, pewnie to są najlepsze wyniki w waszych szkołach, natomiast pewnie takich średnich powyżej pięć jest zdecydowanie więcej. Gratuluję wam serdecznie takich osiągnięć. Trzymam kciuki za was w kolejnych latach, na spełnienie waszych marzeń, waszych sukcesów, mniejszych, większych. Natomiast teraz życzę wam co? Fantastycznych wakacji. Cieszcie się z tych dwóch miesięcy pięknych. Oby były one bezpieczne, żeby były fajne, żeby były w gronie przyjaciół, w gronie rodziny. No i pierwszego września, może czwartego, nie wiem, czwartego, czwartego września zaczynacie nową, nową ścieżkę. Pewnie są między wami absolwenci również. W związku z tym nowy etap z rozwoju edukacyjnego pewnie też zaczniecie. Trzymam za was mocno kciuki tu w szkole podstawowej jeszcze, jak również w szkole ponadpodstawowej. Wszystkiego, wszystkiego dobrego i zaczniemy w takim razie do tej przyjemniejszej części. Średnia pięć siedemdziesiąt dwa, szkoła podstawowa numer jeden, Julia Czapula. Zapraszam. Tak, wielkie gratulacje, wszystkiego dobrego. Mhm. Kolejna średnia bardzo wysoka, pięć pięćdziesiąt sześć, szkoła podstawowa numer dwa, Szymon Mikus. Średnią ocen pięć siedemdziesiąt dwa, szkoła podstawowa numer cztery, Roxana Zapolska. Zapraszam.
Numer sześć. Wszystkiego dobrego. Poprosimy Jagodę Smolarek, Szkoła Podstawowa numer sześć, pięć siedemdziesiąt dwa to jest jej wypracowana wysoka średnia. Gratuluję. Średnia pięć osiemdziesiąt dziewięć, Szkoła Podstawowa numer osiem, Hania Mielnik. Szkoła y, Podstawowa numer sto pięć, Julia Jaroch, średnia pięć trzydzieści dziewięć. Zapraszam. Wszystkiego dobrego. Drodzy Państwo, średnia pięć dziewięćdziesiąt dwa. Wow! Szkoła Podstawowa numer trzysta piętnaście, Amelka Przybylska. Matematyka. Nie zmieściła się. Tylko gadżet. Wszystkiego dobrego. Społeczna Szkoła Podstawowa Robert Rymanowski, średnia pięć siedemdziesiąt dziewięć. Zapraszam.
Wiesz, przepytujemy o marzenia, bo to jest co? W założeniu monitor, dobrze. Czyli symbolicznie. Okej,
Średnia pięć siedemdziesiąt jeden, Niepubliczna Szkoła Podstawowa Świdnickiego Stowarzyszenia Oświatowego Bliżej Dziecka, Małgosia Nawrocka. Zapraszam.
No i doszliśmy do końca, proszę Państwa. Średnia pięć trzydzieści trzy, Niepubliczna Katolicka Szkoła Podstawowa Caritas, <clears throat> Dominik Morawski.
Szkoła średniej nie, a później na studiach znowu.
Co? Tutaj u nas jest bardzo porządne miejsce.
Najlepsze miejsce.
To jest najlepsze miejsce na świecie. Nikt nam nie zasłoni.
Nas nie powiedzieli.
Bez tego.
Tak spokojnie się nazywa. Chodźmy się, tutaj coś komponujcie się kolory.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie. O tak. No nie, bez was nie.
Raz, raz.
Znaczy dziesięć minut przerwy musimy. Ja Was bardzo serdecznie zapraszam na miejsca, bo mamy jeszcze jeden szczególny punkt w części edukacja i oświata. Weź. Okej, dobrze, dobrze, no to weź. Dobrze. Proszę Państwa, dzisiaj już przeżywaliśmy rano chwilę wielkiego wzruszenia podczas zakończenia oficjalnego, miejskiego zakończenia roku szkolnego. Odbyło się ono w szkole podstawowej numer dwa, ale uznaliśmy, że takie oficjalne pożegnanie pani dyrektor Alicji Matysik powinno się odbyć tutaj, w obecności radnych, w obecności koleżanek i kolegów dyrektorów, w obecności również przedstawicieli rodziców, młodzieży. Pani Ala, pani Alicja, nasza kochana pani dyrektor, w szkole numer dwa przepracowała trzydzieści pięć lat, z czego połowę jako dyrektor placówki. Ja bardzo serdecznie dziękuję jej za wszystkie lata współpracy. Dziękuję jako mama, jako radna, jako prezydent miasta. Dziękuję szczególnie za ten, za to wyzwanie, jakie podjęła kilka lat temu, kiedy odważyła się, wspierana przez mądre, zacne grono, przekształcić gimnazjum numer dwa od razu w szkołę podstawową numer dwa. To nie było proste zadanie. Udało się ono znakomicie. Właściwie już po roku byliśmy pewni, że dwójka w nowym kształcie da sobie radę, że zwerbuje odpowiednią liczbę uczniów. A udało się to dlatego, że zespół szkoły numer dwa był kierowany przez osobę, która jest wzorem pedagoga, wychowawcy, dyrektora, która nie straciła nigdy swojej wrażliwości, poczucia tej niezwykłej misji, jaką jest wychowanie i uczenie młodych ludzi.
która potrafiła wokół siebie zgromadzić fantastycznych nauczycieli. I ja dzisiaj bardzo, bardzo e, ucieszyłam się, widząc, że w tym gronie są młodzi ludzie. Dzisiaj zwerbować młodych, fajnych ludzi do zawodu nauczyciela nie jest prosto. Takich, którzy też rozumieją tę misję i tych, którzy mimo kłopotów, jakie przeżywamy, także tych finansowych, chcą oddać się temu, co jest bardzo specyficznym zawodowym celem. Wychować nowych, młodych ludzi, wypuścić ich w świat z przekonaniem, że zrobiliśmy wszystko, żeby uaktywnić ich talenty, żeby dać im wiarę w siebie, żeby dobrze ich przygotować do dalszej drogi. To w dwójce udawało się znakomicie. Mam nadzieję, że nowy pan dyrektor tę misję dwójki będzie niósł dalej, a pani dyrektor bardzo, bardzo serdecznie w imieniu nas wszystkich, w imieniu wszystkich, myślę, radnych, urzędników, którzy z panią Alicją współpracowali, dziękujemy za te wszystkie lata, pozostając w nadziei, że mimo iż pani dyrektor już nie będzie dyrektorem, to jednak będzie nadal aktywną osobą w naszej lokalnej społeczności, że będzie dalej robić rzeczy twórcze, piękne, bo nie wyobrażam sobie, żeby mogło być inaczej. Dziękuję, dziękuję z serca.
Pani dyrektor, te brawa to są zasłużone i te łzy są wręcz wskazane. Ja chciałbym w imieniu jeszcze, w imieniu nas wszystkich podziękować za te wszystkie lata, w szczególności za lata współpracy, które mieliśmy razem, wspólnie, bo szkoła w moim okręgu wyborczym akurat była i <laughs> zawsze żeśmy współpracowali. Za to wszystko chciałbym podziękować. Jest pani wyjątkową osobą, o czym świadczą te brawa. Jeszcze raz dziękuję.
Tak, tak, dziękuję kochani. Dziękuję pani prezydent, pani przewodnicząca.
Szanowni Państwo, zaraz będą gratulacje. Niech pani dyrektor powie ze dwa słowa, dobrze? <laughs> I zaraz ogłoszę pięć minut przerwy. Pani dyrektor.
Kochani, ja wam wszystkim bardzo dziękuję. Pani prezydent, całej Radzie, pani przewodniczący, wszystkim pracownikom i przede wszystkim tym wszystkim ludziom, którzy mają wpływ na to, jak wygląda dzisiejsza oświata.
Proszę o ciszę.
Ja dziękuję za wszystkie mądre decyzje na rzecz oświaty, na to, co robicie, żeby nas wspierać. Wiem, że nie jest łatwo, ale wiem, że nie ustajecie w próbach i działaniach takich, żeby nam było jak najlepiej. Za wszystkie projekty, za wszystkie działania, za wszystko to, co robicie. Przede wszystkim dziękuję swoim koleżankom, przyjaciółkom, osobom, które mnie każdego dnia wspierały, każdemu, kto nie odmówił mi. I, i przepraszam za wszystkie moje błędy, porażki czy e, chwile słabości, ale jestem wam wdzięczna. Po prostu mamy cudowne dzieciaki w tym mieście, cudownych rodziców i to oni tworzą to miasto i cieszę się, że chcą tu mieszkać nadal, chcą pracować i chcą żyć. I to miasto jest szczególne. Dziękuję wam bardzo.
Ogłaszam pięć minut przerwy i to jest ten czas.